Dobra, nagrywamy drugą część. Teraz leci druga część.
Osobno jesteśmy.
Ej, nie jesteśmy osobno. No.
Tak, jesteśmy osobno. Już nagrywasz?
No.
Dobra, nice. Siemano, widzowie na drugiej części.
Druga part dwa.
Dobra, ale chwilę to ta runda i koniec, bo ja nie chcę za bardzo ten.
No, no. Ej, w ogóle e, teraz jesteśmy osobno.
Tak, wiem. Właśnie w tym problem.
No, na pewno.
Ale dobra. Kurde. Jakieś fory by się stykły. <laughs> Nie? I fory by się jakieś tu przydały.
Jaki speed bridge mi wyszedł.
To buduj. Szybciej.
Oj, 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 jesteśmy koło siebie.
Nikolas, ej, Niko. O, jaki ty masz kolor?
Ja, my jesteśmy czerwoni, czyli najlepsi.
Czerwoni.
Ja nie mogę, a my niebiescy.
Oj, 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 wy dopiero się budujecie, my już jesteśmy.
No bo to jest jakiś słaby typ, który buduje. O nie, no uważaj typie! Typie! Halo, jesteście?
Nie no, nice, my tą rundę wygrywamy.
O, jesteście w ogóle.
Johnny, nie czaj się.
O kuźwo. Ja może stąd spierniczą.
Wy już nie macie łóżka?
No właśnie w tym problem.
Dobra, idę was dobić.
Tyle.
<laughs>
No, po, powodzenia życzę ze mną.
Aha!
Dobra, zmieniamy szyb...
Dawaj!
Dobra, szybko biegnę po inną myszkę.
Dajcie tylko, dajcie tylko!
<laughs> Dobra, biegnę po najlepszą.
No idę do was, idę do was.
A ja biegnę po najlepszą myszkę do Butterfly'a w moim domu.
No chodź. Ja pierdzielę.
No i co?
No i co?
Kurde.
<laughs> No i co?
Ogarnia, ogarnia, ogarnia.
O, ostrość mam na mieczyku, dobra, chcecie się bić? Chcecie się bić?
Ty grasz po polsku czy po angielsku?
Tylko to.
No po, po angielsku.
Przemiły kolego.
Czemu mi nie wychodzi Speed Bridge? S?
Kurde, no to wiem. A kto by, by panowi tu taką niespodziankę dać? Nie, Kuba z Koszalina. <laughs> Dobra.
Moja odkleja.
Siemano, babci z syny, witajcie w mojej kuchni.
Uuu.
A dzisiaj pokażę wam, jak gotować siebie samego. Najpierw trzeba zerwać skórę.
Brawo! Brawo! To trzeba?
Najpierw trzeba przegrać grę i, i popłakać się.
O ty. O ty prze...
Ej, za, zabiję właśnie teraz waszego.
No dawaj. Chcę zobaczyć.
Zabiłem waszego.
A spoko. No zielony. Cześć! Narra! Ej, widzowie chyba mi się da, dają po prostu zabijać, po to, żebym, żeby...
Kurde! Kurde!
Ej, oni, oni mają... Oni mają e, farta, że są na filmie, nie? I oni się mega cieszą i z tego powodu...
No.
No siema,
I z tego powodu...
Dają się zabijać.
nara. Ale strefa wleciała wakacyjna.
Wakacyjne lol, lol, lecimy cieszą.
Kurczę, wakacyjna strefa. Dwóch, dwóch gości zabiłem.
Dobra, Fireball Jump do zielonych.
Dobra, T N T Jumpa zrobię dla widza. T N T Jump.
Czemu? Ten Fireball był zbugowany.
T N T Jump dla widza. Widzu, popatrz. T N T Jump dla ciebie. Widzu, popatrz.
Dla widza.
Uwaga.
Tylko ładowarkę zaraz.
Ja.
Ja nie mogę.
Aha, no to fajne T N T Jump dla widza. Okej, widzowie, ale gramy. I się nie poddamy.
Wbijajcie na mojego TikToka xNicoGaming.
Ty masz ci... A, w sumie masz. <laughs>
Chłopie, no.
No.
Mi zbanowali konto, gdzie miałem dwa tysiące z z jednego filmu.
dwa tysiące ops?
Z jednego filmu.
Ciekawostka się skończyła.
Ej, ludzie, wpadajcie na mojego TikToka xMillo Gaming.
Aha, czyli to tak, na moim filmie będziecie się reklamować, pozdrawiam.
Jezu, jakie to są...
Okej.
Jakie to są dzbany, oni grają na łuk.
O nie, no to nie, bawiam się w Wojana. Nienawidzę zabawy w Wojana.
Ja też.
Dlaczego wy bawicie się w Wojana? Nie bawcie się w tą grę. To już jest przestarzałe. No czemu? To jest popsute! Ej, dobra, ja sobie coś włączę na lu-, Co, nie mieliśmy wyra?
Popsta?
Aha. No to spoczko.
Jezu, ta runda trwa wieczność.
No. Mm, gdzie to była ta opcja?
Aha, dedłem, nie?
No serio?
Bo nie mamy łóżka. Kasiu, fire...
Ej, no!
Dawaj, fire T N T jump.
Fire T N T Jump!
Dla widza, dla widza.
Fire T N T jump, do widzę!
T N T Jump. O, to jest to! Dobra. Okej. No dawaj, graj. Bo chcę coś sprawdzić.
Ej, super.
Ja włączyłem ten czas nad T N T, kiedy mam wyskoczyć.
Ja pier-
W Lunar Kliencie.
Jezu, on się bawi tak w Wojana. Nie lubię takiego zachowania.
O, pozdrawiamy. O, w sumie dobra.
Ej, napisz do, na czacie, że
Pozdrawiamy Szymka, czyli
Nie mogę.
na film, nie.
admina serwera Coxcraft, co?
No ten, ten człowiek żółty, on się bawi w Wojana.
Ej, Milan, nagrywaj, nag-, dawaj, nagrywam, nagrywam.
Uj.
Chcesz się bić?
Aha. Ej, dobra, gramy ostatnią rundę, widzowie.
<laughs>
Gramy ostatnią.
Jakim cudem on ma... Co ty masz, chłopie?
Chłop chciał się podpisać.
Ej, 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 ty, ty, nagrywasz film?
No. No.
No.
To fajnie.
Aha.
<laughs> Uj.
<laughs> Będziesz na filmie, Milan, będziesz na filmie, nie ma.
Dobra, zniszczyłem żółtym łóżko.
Aha. Jak coś, to Nikolas niestety z nami nie gra, bo ma laga kompa, albo ja mam laga mózgów, to nie.
O nie!
No nie mam laga, tylko no, wy mnie nie chcecie.
No ale dlaczego nie chcesz z nami grać?
Idę leave. Dobra, wychodzę z tej rundy, bo poradzą sobie beze mnie.
Wbij, wbij, wbij do nas, wbij, proszę.
Nie.
Wy, wy jesteście już?
No.
Nie, ja już nie gram na Coxcrafcie, polecam.
Jesteś, jesteś, Nikolas, jesteś. O, cześć.
Siema.
Ale Milan wyszedł.
Ha, bo on nie gra na Coxcrafcie już.
Okej. No to gramy w dwójkę, może będziemy razem. Tak, jesteśmy razem.
O, siema.
Dobra, ale teraz można tryhardować. Mil Nikolas.
Tak, teraz wygrywamy. Julia Boss Bitch. O kurde, ale nick.
Julia Boss Beach, pozdrawiamy!
Pozdrawiam.
Ja wszystkim na Coxcrafcie piszę, będziesz na ety. Ja wszystkim na Coxcrafcie piszę. Ty. Będziesz na ety. Cieszysz się? Ja miałem takiego jednego widza, znaczy na Coxcrafcie jak grałem, to napisałem mu, będziesz na filmie, to napisał bardzo dziękuję, podaj tylko swój kanał, to cię zasubskrybuję twoje wszystkie filmy. Nie? I zalajkuję. Taki miły chłop.
Najsik. A i ta mapa jest tak zarąbista, my ją ostatnio wygraliśmy.
Ej no, faktycznie. Może teraz też nam się poszczęści.
To jest zarąbista mapa. To jest jedna z moich ulubionych.
No.
Ja pamiętam, jak ja grałem na Bedrocku, nie?
Jezu, co to był za czas. A pamiętasz Bedrock ten? T N T Run? Run, T N T Run?
No, bez kapy, no.
O! Cześć, żółciutki! Nara! Żółciutki! Co za strefa? Oho. No to fajna strefa. Ej, dobra, Nikolas, bo my to zaraz musimy kończyć. Ale dobra.
No.
Ma racja.
Jeszcze możemy grać.
Znaczy film kończyć.
Znaczy tak, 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 no, bo grać chyba... Yy, grać jeszcze możemy. <laughs> Dobrze widzą.
Okej, żółci nie mają. Wyra.
Okej, dobra.
Nie, to niebiescy nie mają.
Nie. Ale to, ale nick, Julia Bosbicz, nie?
Jezus Maria.
Ej, jak ja czytam...
Jestem, jestem jej fanem.
Ej, ja czy... Ej, czemu jak ja czytam jej nick, to mi się kojarzy z Natsu Bad Beach?
Lisa.
No, czemu mnie bijesz?
Ja ci...
No.
A, no faktycznie.
Dobra, lubicie nasze widzowie, bo ja gram.
Natsu Bad Beach, Natsu wygląda jak Kendall.
A!
Dobra.
Zabij go! Jakim cudem ja spadłem?
Nie wiem. Tego to ja nie wiem, ale wiem tylko tyle, że... O nie.
Że zaraz przegramy tą rundę.
On ma dużo H P. Jeden H P! Zabiję go! Kill! G G! Trzy emeraldy mam z niego. Dobra. Zaraz będzie setek.
G G.
G G.
Jezu, jak ona się buduje, ta Julia Boss Bitch.
Aha.
Co?
<laughs>
Ej, a w ogóle ona ma przekleństwo takie ala w Niko.
No, ale jakby to uznać za plaża, no bo beach to po angielsku.
Aj dobra, Nikolas, bo to się nagrywa.
Dobra, dobra.
<laughs> Aha.
Ja nic nie powiedziałem przecież.
Ale to, ale wiecie, że beach to plaża?
A bo my już mamy prota.
No bić to plaża, no właśnie.
No właśnie, bierz to plaża. To wcale nie inne słowo.
No właśnie, przecież to jest logika.
To znaczy co? Eee, co?
To znaczy co?
Eee, dobra, to się wytnie. <laughs>
Dobra, to się będzie no właśnie.
Nie no. A tak naprawdę jakbym tego nie wyciął.
Moją
Dobra, chodźcie na żółtych. A, bo Milana w, w grze nie ma dobra łeb.
Ta, no.
Ja pierdzielę, ale on mnie denerwuje.
O, ale zaczynasz mnie denerwować, gościu. Eee, będziesz miał u mnie przechlapane. Okej.
Ej, bo ja mam mało serduszek, on cię porobi.
Który? Ja już jednego zabiłem. A może w tym czasie, kiedy wy się...
Ja chyba na śmierć i życie gram.
Tu, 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 tu. Ale tu...
Nie mogę z tego typa.
Mnie wkurzają wszyscy, nawet ci bliscy.
Ja, porób go, zabij go, bo ja mam mało chłopa. Ja, ja z- zginąłem.
Którego? Ja jestem u żółtych. Ja bym im prawie wyra zniszczył zaraz.
Dobra. To bo...
Dobra, żółci nie mają wyra.
Serio?
No.
Nice.
Widzisz, jaki ja tryhard jestem?
No chłopie.
Dobra, teraz trzeba to wygrać.
Zobaczył mnie na padzie, chłopie.
No, trzeba to wygrać.
No. Trzeba.
Ej, bo za, za dwie minuty muszę kończyć. Teraz.
filmik! Dobra, to nara widzowie, ja się żegnam.
Dwie minuty muszę kończyć filmik.
Oczywiście. <laughs> Oczywiście, ja pierdolę.
Filmik trzeba kończyć.
Najwyżej wytnę kawałek i tyle.
Moje, moje odkleje możesz być.
Zabiłem. Co? Zabiłem, dobra, zabiłem, zabiłem, zabiłem. Ale zginąłem.
Jak zabiłeś? A, no zabiłeś, no. Dobra, ja tego jednego spróbuję na środku zabić. O kurczę. A bo on ma żelaka seta.
Dasz radę?
Ej, zabij go, on ma osiemset. osiem H P.
E, dobra, lecę już.
Czy nie, on ma wiele mniej. Był na środku. Julia Boss Beach.
Widzę go. Mam go.
W Julia Boss Beach chce screena? Oh my god. Screena chcesz? Sos.
Ej, bo on ogarnia, nie?
Ona chyba zrobiła screena. Screenu mnie za pięć...
Nie mogę! Ten chłop jest zbyt dobry.
Który? Który jest zbyt dobry?
Uciekłem.
Ej, bo nam została minuta filmu. Kurczę, blaszka. Nie, no to trzeba wygrać.
Ja go zabiję. O. Zginie! Jakim cudem? Fireball!
Czekaj, biegnę na niego.
Ja pierdzielę, sam się sklockowałem.
Julia Boss Beach! Julia Boss Beach, dawaj!
Dawaj go!
Tam, wiesz, no tam na... Co? Aha. No ja nie mogę. Ej, please, zabijcie mnie.
Nie chcę filmu.
O, ty gdzie jesteś? Dobra, dobra, teraz tak serio, full focus, tryhard.
Dobra, wytnę na najwyżej kawałek początku i tyle.
No nice. E, widzę go. Widzę go. Mam złote jabłuszko.
Widzisz go? No to zabij go.
On, on też zjadł złote jabłko. Nie trafił we mnie fireballem. O to! Dwóch jest żółtych. Ja myślałem, że jest...
No wiem, że dwóch. Idę do ciebie.
No i tego jednego zabija. Zabiłam. Fajna killa jeszcze.
Okej, dobra, dawaj. Dobra, tego.
No fajna killa. On mnie w ogóle nie dotknął.
Klacz? No chyba nie.
Gdzie on jest?
Ej. No nie gadaj, że u nas w bazie.
Julia Boss Bitch, jak pilnujesz. Ej, co jest? Widzę go, jest na diaksach.
Tam jest! Na diaksach, no widzę go.
Poczekaj, idę kupić fireballa.
Nie. Jezu. Dobra, ja idę go zabić.
A tam nie ma mostu, trzeba fireball jumpem. <laughs>
Nie, bo on się buduje.
Koniec filmu?
Dobra, kupujemy T N T i dwa fireballe.
No weź tu na niego, idź do tych, do czerwonych. No i jeszcze mi fireballa przed nosem. Jest tu, jest tu, zabiję go, zabiję go. Jest tu. Zjadł złote jabłko. Nie, no nie mam z nim szans.
O, to jest tu na niewidce X D.
To chyba Julio Boss Beach. Ej, weź idź do niego, please, ktoś.
Gdzie on jest?
No on jest u czerwonych. Na bazie, naprzeciwko nas. Na środku. On tam jest. Tam był.
Lecę.
Tam...
No widzę go, mam go.
Mnie?
Dawaj, zabij go. Trzeba to wygrać. Bo to się ciągnie ta runda i ciągnie.
No bez kapa.
Zaraz będę musiał dwie minuty wyciąć. Jezus Maria, masz jakiegoś firebola?
Dobra, poczekaj, bo... Nie, zużyłem na niego.
Mam firebola!
No dobra, nie, nie za...
Ja nie mogę, gościu, co ty robisz? No.
Gdzie on jest?
Spadł! Spadł! G G! Dzięki widzowie za oglądanie, napiszcie w komentarzach, co byście chcieli kolejnego, żebym nagrał.
Gdzieś był.
Z-, wbijajcie na kanał Nikolasa Milana, yy, zostawiajcie łapę w górę, subika, dzwoneczkę, wbijajcie na ich kanał. Trzymajcie się, no i pozdro.
Na
Nara, siema.